Teraz lepiej powiedz jak jest, teraz lepiej powiedz faktem. Żyję tu, biorąc od życia terapię. Czy rozumiesz, bo naprawię, chyba więcej tak potrafię. Czy rozumiesz i nie mówię, że znam się tu na rapie, bo nie znam się na niczym, bo dla nikogo nikt nie znaczy tu więcej niż dla nas pierdolone sny. Deficyt szczęścia, ona i ja. Kiedy wracam do tych jaźni, mówię tobie fakt.
Marzy Rouse Productions.
Par przeszłości znów, z par przeszłości wspomnień. Czy rozumiesz, mówię kurwa tutaj tak o sobie. No i nie mówię o tobie, no i nie jest dobrze wobec tego kurwa, kto tu zapomina, kto jest sobą, co jest, kto ma być kurwa tutaj dla nas wielce. Zadumany, czy rozumiesz, zakochany przecież. Pierdolone rany, pierdolony świat, nas dobija jego kurwa egzystencja, brat. Znowu wracam tu do świata, zobacz jak można tutaj kochać, a gdzie płynie platforma. Kwadratowe flow, jedno z jednych, bo jedno kurwa te nieliczne, czy rozumiesz ziom? Jestem dobry dla życia, dla innych. Sam to wiem, bo jestem tu silny. Mam tą siłę, mam reaktywację, czy rozumiesz? No i jadę z tym pierdolonym kompaktem na freestylu, po prostu weź zobacz. Wbijam tu M A U Y, ej popatrz w moje oczy, może zobaczysz lustrzankę. Później klikniesz parę zdjęć, czy rozumiesz tak naprawię to co było dla nas żywiej, ej wiem. Jedno jest pewne, dookoła oczy głowy mam. Znowu kurwa stoję sam, tak jak sam, jak skały, które zamarzały wtedy.
Marzy Rouse Productions.
Brat, nie ma tego złego, po prostu tu wróć. Bądź tylko moja i bądź tylko tu. I dam tu na bitach pierdolone parę słów. Czy rozumiesz, znów chcę tego więcej? Cóż, mam ci powiedzieć więcej, nie rozumiesz. Nie zrozumiesz, bo to na pewno nie puste. Bo co puste, to w ogóle bez słów. Daję tobie egzystencję paru kurwa stów, tych przelanych na to co jest wobec. Tracę hajs i tracę nadzieję w sobie. Może zapomnieć, umocniłem wiarę. Czy rozumiesz i nie stoję tutaj bijąc tu freestylem. Uderzenia są tak mocne, że proste są te wersy, a życie może być radosne. Przecież dałabyś tu radę tak beze mnie. Czy rozumiesz, erogenie, to se przelicz to na brednie. Nie ma tego złego, co jest grane. Czy rozumiesz, bo przecież chyba idę za odwagę. I co mam tu naprawić? Cały świat w nas tkwi. Myślę, żeby nie zjebać tu traku dziś. Myślę o tym codziennie na serio. Myślę o tym, a twarze tu bledną. No i przez co, dlaczego, ej co jest? Stawiam sobie wyzwania, sam tutaj stoję.
I nie bronię i patrzę tu tak. Zaciskam te pięści, krew spływa, to fakt. Znowu tu jestem, jakiś mądry, zobacz. Ponad głupotę hipokrendry.
Martin Wells Productions.
Mona Lisa kurwa była tylko moja, ale się zmyła i została, zobacz. Zobacz, jak wita nas pierdolony stan, bo nie mamy nic kurwa jak mać.